Zapraszam wszystkich kibiców nie tylko męskiej siatkówki, ale przede wszystkim żeńskiej na nowy sezon Ligi Siatkówki Kobiet 2019-2020. Na pewno będzie ciekawie, zapraszam. Na pewno ta liga będzie bardzo emocjonująca. Już po transferach, po pierwszych sparingach widać, że wyrównał się poziom. Dosyć dużo transferów zagranicznych. Oczywiście to jest kwestia zapytania, jak się zaaklimatyzują te dziewczyny z zagranicy. Bo patrzmy, Legionovia, Bielsko, Radom. U nas też trzy zagraniczne zawodniczki. Wszyscy się zbroją, nowy nabytek w Bydgoszczy, tak? Nie mówimy o tuzach też, które jakby pozostały niezmiennie, czyli Police, bardzo dobre Kubanki dwie, <clears throat> w Łodzi w Budowlanych Charlotte Lace, poza atakującą reprezentację Ukrainy. W ŁKS-ie bardzo młoda, perspektywiczna Katarina Lazowicz. To są wszystko dziewczyny, które wydaje mi się, że podniosą poziom tej ligi do góry i będą mogły przez to grać na równi każda drużyna z każdą. Tak na pierwszy rzut oka moje zdanie jest takie, że pierwsze 9-10 drużyn będzie tak o tyle ciekawie, że będzie mógł wygrać każdy z każdym. Oczywiście, że boisko zweryfikuje i te słowa moje mogą okazać się zupełnie puste, bo to różnie może być, ale musimy o tym pamiętać, że na pewno idzie to w dobrym kierunku. Na pewno ta liga będzie ciekawsza, będzie emocjonująca. Nie ma tak jak w poprzednich sezonach dwóch, trzech zespołów, które będą się liczyły. Bardziej się spłaszczył poziom, ale spłaszczony poszedł do góry. Mam taką nadzieję, że dzięki bardzo dobrej grze reprezentacji poziom siatkówki i zapotrzebowanie na dobrą siatkówkę w wykonaniu kobiet wzrośnie u nas w kraju, bo powiedzmy sobie szczerze, że mało jest miejsc takich jak właśnie Kalisz, gdzie przychodzi 2,5-3 tysiące ludzi, wiernie dopingując swój zespół. Chciałoby się powiedzieć, żeby wszędzie był taki doping jak na ŁKS-ie, jak w Kaliszu. Już w Rzeszowie też coraz więcej ludzi, także to idzie w dobrym kierunku i bardzo się z tego cieszę.